Hejka kochani, dzisiaj przetestuję sobie zestaw Make Your Own Slime. Polega on na zrobieniu slime'a z tych składników w środku. Jestem ciekawa, jak wyjdzie i czy w ogóle wyjdzie. Tak więc zabieram się za testowanie. Tak się prezentuje ten zestaw. Kosztował on szesnaście złotych bez grosika. Kupiła go moja mama w sklepie osiedlowym. Jestem bardzo ciekawa, jak ten slime wyjdzie, ale żeby się przekonać, najpierw zobaczymy zawartość tej paczuszki. Jest tutaj taka torebeczka strunowa. Już jest pusto, więc odkładam na boczek. Tak się prezentuje cały ten zestaw w worku. Już widzę, że mamy zielony barwnik. Otwieram torebeczkę i wyłożę sobie to wszystko tutaj. Oczywiście instrukcja. Tutaj jest slime glue. Szczerze mówiąc, myślałam, że będzie to coś w stylu dodaj wody i zrobi ci się slime. Baking soda. Taka fajna czarna łyżeczka, przypomina mi trochę te z maka do lodów. Patyczek. Tutaj jest taki barwnik, dosyć malusi. Ostatnia rzecz to Slime Activator, jest w takiej fajnej, małej, poręcznej buteleczce. Miseczkę trzeba mieć swoją, będę robić według instrukcji, więc na razie ją biorę. Klej ma pięćdziesiąt mililitrów, więc tyle wlewam, odkręcam go. Jest dosyć gęsty. Od dwóch do ośmiu kropelek barwnika. Pół łyżeczki sody, więc odkręcam. Ciężko się to tutaj, o. Y. Tutaj pół łyżeczki sody wsypuję. I teraz trzeba wymieszać wszystko dokładnie. Tak więc mieszam. Ten barwnik ma taki fajny, żywy, mocny kolor. Ale wydaje mi się, że gdybym nie robiła tego tak idealnie według instrukcji, to dodałam go trochę więcej, żeby miał mocniejszy kolor. No ale będę robił według instrukcji. Chociaż jestem pewna, że wyjdzie, bo to takie sprawdzone składniki. Wygląda trochę jak taki kisiel jabłkowy, tak mi się kojarzy. Z chęcią bym zjadła, gdyby to nie był klej z sodą i barwnikiem. Dobra. Łyżeczka mi się nie zatopi? Dobra, nie zatopi. Wlej całą butelkę. O X D. Mieszam. Wiedziałam, żeby całej butelki nie dawać. Fajne jest to, że ta instrukcja jest po polsku. I wiecie co? Jest powiedziane, żeby wlać całą butelkę, czyli pięćdziesiąt mililitrów aż. Czyli tak jakby w proporcji jeden do jednego z tym klejem. Ja wlewam, szczerze mówiąc, po trochu, bo dla mnie to jest dosyć dużo. A slime już się zaczął formować, a nie wlałam nawet połowy. Wlałam dopiero dziesięć mililitrów, więc jedną piątą. Oszukują mnie tu. Dobra. Teraz to będę tak bardziej energicznie mieszać.
Dobra. Slime już jest prawie uformowany, więc kurczę, ta instrukcja jest troszeczkę dziwna. Domyślam się, że gdyby się wlało całą butelkę, slime by był taki twardy i nieciekawy. <laughs> Więc dobrze, że zrobiłam po swojemu. Cieszę się. No to się nawet nie miesza już z tym aktywatorem. Dobra, ja myślę, że on już się nie klei. Do tej ręki jednej, a do drugiej się lepi. Slime miał miłą konsystencję, ale wydaje mi się, że gdybym dodała cały aktywator, to by się zaczął rwać, więc dobrze, że zrobiłam według takiej swojej intuicji. Ale niestety na drugi dzień wypłynęła z niego cała woda i nie nadawał już się w ogóle do zabawy, musiałam go wyrzucić. Ale w sklepie widziałam inne zestawy do slime'ów, więc jeśli chcecie, to mo- mogę dla Was je przetestować. Napiszcie w komentarzu i dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie, żebym takie coś właśnie zrobiła. Jeśli odcinek się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz komentarz, będzie mi niezmiernie miło. Zobaczcie na moje social media, czyli Instagrama, Snapchata, Facebooka i Musical.ly. Wszystko macie w opisie. Pa, pa!